Elo, eluwencja, moje szkibidi sigmy, z tej strony Grzesio znowu!
O, Hitmany!
Ło, buja, szysz!
Ła!
A ze mną oczywiście moje kochane duo.
A, masz! A masz, czas!
Oczywiście niepełna ekipa, ale jest dwójka z ekipy, jest Nubek i jest Kondzio Gra.
Pa! Pa! Kacia! No, siemaneczko!
A dzisiaj, a dzisiaj wcielamy się, chłopaki, a dzisiaj jest challenge.
Siemaneczko! Kucie!
Wcielamy się w hitmanów. Korzystamy z broni i zdejmujemy wszystkich praktycznie na hita.
O, o kucie!
Nie dajemy im szansy na wygraną, po prostu dominujemy wszystkie mecze.
Dobra. O kucie.
Mamy już cztery wygrane z rzędu, robimy do
Dominacja.
No.
dziesięciu, nie? Albo nawet więcej, jak da radę.
Dobra.
Wow!
No, a my widzowie, aha, jeszcze bym zapomniał, pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapkę i subika z dzwoneczkiem, bo wiecie, dzwoneczek
O. No. No.
A no tak, no to ważne, to ważne.
zawsze wam dzwoni jakiś nowy odcinek na kanale, więc pamiętajcie o tym dzwoneczku. No i co? No i my się już widzimy na arenie.
Jestem hitmanem. Jestem hitmanem.
Dobra, a my widzimy się już na arenie, więc let's
A ty wyglądasz jak mały zasraniec i co?
Haha.
go! Dobra, dobra, ej, duże skrzyżowanie,
Myj jego audio.
Dobra.
duże skrzyżowanie, duże skrzyżowanie.
Dobra, dobra.
Też, no, no dobra.
Nie jakieś pole bitwy, duże skrzyżowanie.
Zdecydowanie.
A.
Dobra.
O nie, no i trafiło nam się ten, ale dobra. Biorę
O ja.
Snajpa.
snajpę, biorę kolcze i
Ja też snajpa.
Ja, ja tarczę i granat jeszcze.
mołotowa.
A wiem, dobra, widzę, widzę, trzeba przytrzymać.
E, widzę gula.
Na górze, na górze.
Leci, leży jeden.
No właśnie widzę, ej, ale ty mu heada wal walnąłeś na dzień dobry. Leży.
Kurczę! Musicie mnie ten, o, ładnie, dawaj.
Leży. Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Ja nie umiem strzelać tym. I co
Jeszcze jeden.
Ej, co się stało?
się stało? Co się stało?
O kurczę,
Wersja,
Ej, serwer
to jest dziwne.
update, <laughs> update serwera jest!
restartuje, ej! Co jest?
Aha, update'uję grę.
Dlaczego?
Kurczę!
Dobra, dobra, y, duże skrzyżowanie,
To co?
To co lecimy?
duże skrzyżowanie.
Dobra, skrzyżowanie, piżowanie, bierzemy.
A, tam ja jestem ministrem od spraw broni i cmentarz.
O.
A, duże skrzyżowanie.
<laughs> A nieprawda, bo skrzyżowanie.
Kurczę.
Jakie oni mają, co?
Zobaczy.
dwieście jedenasty poziom?
No bo powiedziałem przecież!
No.
Zbliżenie tutaj montażysta robi na to, nie? dwieście jedenasty poziom.
Zobaczymy. Jeszcze to wygramy.
Ała, mam flesza.
Kurczę, ofleszkował mnie.
Nie, nie, nie wygramy, ja już mam mleko, ja już mam mleko.
Mam mleko.
Mleko.
I masz mleko, dlatego nie wygramy?
To jest dobre na kości.
Gdzie? No.
No właśnie, nie można pić za dużo mleka, bo to niezdrowe.
Gdzie oni są?
No, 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 bo to takie od krowki.
O, o.
Kurczę. Gdzie są przeciwnicy?
O, tam jest jeden.
Leży, leży. A, dwóch snajperów tam jest!
Oj, dostałem, dostałem snajpera, dostałem snajpera, o nie, dostałem.
Ale gdzie oni są? Gdzie oni są?
No, no w zamku, w zamku, w zamku. Obaj. Po, po lewej na zamku.
No, ja się z nimi strzelam, snajp...
Gdzie?
No, weź tę snajpę się w giata wsiać, ała.
Dawaj, o dobrze.
Do, dobrze, dobrze, dajesz kondzio, dajesz kondzio. Jesteś sam na dwóch. Nice, nice, jeszcze jeden, jeszcze jeden.
O, dawaj no.
Nice!
Ło, ale to zrobił.
Dobra, króciutko, no.
Elegancko. No i tak robią
Ja mam problem, bo nie umiem strzelać
Króciutko.
hitmani, i tak robią hitmani.
snajperami w ogóle. Nie jestem...
Dobra, jestem, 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 lecimy.
Aha, aha, dobra.
No, ja, ja widzę jednego, tam
Powodzenia.
Gdzie?
jest, tam jest, tam jest, tam jest, tam jest. Jeden, drugi.
Ja dostałem od komórkowca. Od razu, jak on lata i strzela od razu auto, auto z tego.
Dobra.
Tak, bo mają auto tego, auto strzała. Ała!
No właśnie wiem.
Mam autoshota, jak to włączyć?
No. Komórkę sobie kup.
Kondzie jedyną komórkę.
Dobra, trafiony.
Ja jeszcze ani razu nie strzeliłem nikogo.
No nie!
Jestem dobry.
Aha.
Kondzio jedyną komórkę, jaką może się kupić, to chyba mózgową.
Kurcie.
<laughs>
Zresztą oni grają na...
A to akurat tobie by się przydała bardziej, Grzesiu.
<laughs> I co, się ja? No, tobie, Grzesiu, się przydało.
No. Ty tam zapominasz niekiedy
Się, ja jestem
Cio, e, e, akurat to był
ściągnąć
normalny.
mój punchline, proszę mnie nie autodisować już tutaj.
komentację, jak idziesz do kibelka. Oj, oj, oj. Twój punchline, kurde, od razu.
O kurcie! Szybko!
Nie no.
Gdzie jest kolejny? O cholera!
Tu jest dwóch! Ojojku, ale cię
Ej, ale on ma,
Ja!
zrobili!
on ma skina Akacza w ogóle. Skąd ma Aka?
No, śkinka łaśka.
No.
Ej, ale w ogóle te dźwięki są fajne, jak ma się skina, w ogóle inne
Ładny, ładny skinek.
Kurcie.
dźwięki masz.
Inne są, no.
No.
Weź się kup skina, ten gdzieś tak miał.
Ej, no słyszę go z tą piłą mechaniczną w lesie.
Gdzie on stąpił? Też go słyszę, no.
Nie, trafił mnie pierwszy, nie, ja się na to nie zgadzam!
O, dostał raz strzał. Ała, aha! Aha!
Ale znasz hitmany, nie?
Kurcie.
Ja nie mogę. Ja to nie snajper jednak. Ja muszę mieć brutalną siłę w ręce. Uważaj, bo jeden będzie po tobą zaraz będzie
Biegną do ciebie, Nubek.
Wiem, wiem,
biegł.
Bie biegną do ciebie, Kondzio.
wiem, właśnie go słyszę.
O, już, już się tutaj rzuca.
Cholera!
Dawaj!
O, o, oni już pewnie ten, się pocią, bo dostali jeden zero, ten i teraz się pocią, nie?
No.
Cholera!
O, dobrze, dobrze, jeszcze jeden, jeszcze jeden.
O, jest ładnie, ładnie.
Lo, ej, już daję im info, że low jesteś, już daję im info, że jesteś low, nie?
Uciekaj na drugą stronę, na drugą stronę uciekaj, żeby go z daleka.
Tak? Takie są chamy?
Nice!
To,
Dobrze!
Nice!
kurcie.
Woli, ale z nimi
Króciutko.
Dobrze.
lecimy, nie? Takich high,
No, no
Ja się nie odzywam.
high levelów normalnie niszczymy, nie?
lecimy, no. No, niszczymy, bo są słabi.
Ja się nie odzywam w ogóle. Nie
Ej, w locie
Kurcie, zdjął mnie
mogę, bo jestem
dostałem
headshotem.
hitmanem!
heada!
Jestem hitmanem!
Dawaj, Nubek. O
Aha, aha,
Aha.
kurcie.
aha. No ten gość to jest komórkowiec akurat.
O, o, chyba się, chyba się wkurzyli, chyba się wkurzyli.
Ja, chyba komórkowi, komórkowiec, no. Przełą- A wiesz, że się, wiesz, że on miał komputer włączony na początku i się przełączył?
Tak, a, ej, ej, tak.
No specjalnie, bo on wie, co
Aha.
No, bo
zrobić.
Cwaniaczek na snajperkach, nie?
miał y, monitor, no. Się przełączył, no. Co za noob. Kurcie.
O, widzę, na ziomku, na ziomku, na ziomku jeden.
To trzeba go jakoś ściągać. O kurcie.
Aha, aha. On no skopa chyba walnął mi w ogóle.
O cholera.
<laughs> No to coś.
Uciekam! Uciekam!
Dawaj, Grzesiu!
Biorę ich na tunel.
Gdzie?
Oj, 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 o, o, ale się ciebie rzucił.
Jest kolejny.
Dawaj go. No, średnio, tego rewolwer jest beznadziejny z tym multishotem. Musisz wtedy być blisko kogoś.
Ej, nie, na, na, bli, na blisko jest dobry. Na blisko jest dobry.
No mówisz, na blisko musisz być.
Gdzie?
Z daleka to nic nie zrobisz. Oj, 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 to
Trafił mnie.
Oj.
jest komórkowiec, to jest komórkowiec został tam z drugiej strony.
Komórkowiec, no.
Chyba jedno.
Z komórkowcem ciężko.
Dawaj go.
Dobrze, Grzesiu.
Dobrze, miał jednego na strzała, bo okej.
Dobra, jedno.
Dawaj.
O, oj, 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 oj.
Dawaj, ale celuj z tej kierownicy. <clears throat> Zrób tego drifta do cholery.
No dawaj, w lewo, kręć, dawaj.
No co ty robisz? Kręć tym.
Ręczny, ręczny, ręczny.
No ręczny.
No i przybiegł ten żakaczem, który miał loła!
A weź, ty celujesz, ty. Opony się zmień, kurcie.
Na zimówki chyba.
Zimowe na letnie, nie? Nie, no letnie już chyba.
Opony zmień, bo ty chyba na zimowych siuniesz. Ty na zimowych siuniesz chyba.
A ty w ogóle nie siuniesz.
No, coś ci nie idzie w ogóle.
Kurcie.
Ja też, ja biegać w ogóle
Ej, na
Tak, w ogóle nie siunę,
nie teraz.
ziomku, na ziomku, na ziomku, na ziomku, na ziomku.
tak? Wiedział, co wiedział.
Na ziomku sią.
Kurcie.
Gdzie na zamku?
A i gdzieś tu na pleci nam jeden podchodzi już.
Oni ziomek próbują tam dominować.
A i ściągnął mnie z katany.
Aha.
Co to się stało?
Jak to? Aha, bo tego, headshota mu walnąłeś. Ej, gdzie on jest?
No aha. Okej.
Na górze, na górze!
Gdzie?
Dawać go!
No ej, nie! Procmistrze się znaleźli, nie?
Dawaj.
Uciekam, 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 uciekam!
Aha, aha, dobra, nie mam pytań.
Dobra.
Run, Grzesiu, run! Run, Grzesiu, run!
No.
Ale strzelaj do nich! Gdzie?
Nie, to, to, to bardzo źle idzie, bardzo.
Oj, bardzo źle idzie.
Bardzo źle, no.
Pierwsza misja Hitmanów chyba niepowodzenie będzie.
Wiecie co, ja muszę jednak...
No bo oni się przyłączyli na telefon. Kurczę.
Ja idę na mojego hitmanowego. Ja jestem swoim własnym hitmanem teraz.
No. Dobra.
Chodź,
Sam się zakradnij do nich, no.
chodź, chodź, po cichaczu.
A cio, a cio. No.
O, je, i są góra, są góra.
Gdzie?
Kurczę.
Ej, on ma granatnik, on ma granatnik!
Cio ma?
Ty weź z tym granatnikiem ode mnie się odsuń, uciekaj!
Aha. Kurczę.
O!
Go fantazja ponosi.
Dobra, widzę go.
Jeden leży.
Ja też leżę.
Gdzie?
Nice!
Gdzie on jest?
Jeden leży.
Jeś, jeszcze, jeszcze
Gdzie?
Szukam ich.
jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden wam został.
Gdzie on jest?
No właśnie, gdzie on jest?
Nie wiem.
Ej, słyszałeś go, słyszałeś go, Nubek.
Gdzie? Na ziomku.
Tu jest! Aj!
Masz go tam po prawej, no.
Jak on, jak on to zrobił? Mijał mnie i mnie headshota walnął.
Nice!
Ale kondzio to
Mamy to!
Nice! Ale tutaj
klasa.
Headshot!
proakcje normalnie!
Kurczę. No.
Ej, nie no, zak ej, zakładamy, zakładamy drużynę sportową, nie?
Hitman! Kurczę.
<laughs> Na Robloxie.
Króciutko z nimi, no.
Ta.
Drużyna sportowa na obucie.
E, papa, jeden nawet pisze, że cheating, cheating do ciebie pisze, nie?
No.
Ty, cheaterze.
Sa sami cheating, kurczę, oszuści wstrętne.
Na zamku są, na zamku chyba są, bo widziałem, że na zamku się napis.
Tak, dobra, dobra.
Tak.
Trzeba ich tam pościągać.
Biegnie do nas jeden.
Kurczę.
O,
Aha, aha, headshota dostałem
Gdzie on jest?
odbił, odbił ci pocisk, widziałem, jak odbił ci pocisk.
sam od siebie. No. No. Ej, jajkus.
No i, i mnie zjadł, mnie, mnie o, pokroił ogólnie.
Kurczę, aj.
Oj.
<clears throat> Trafił mnie
No.
Nie pykło.
telefoniarz.
Ej, ale dobra, dobra, może
No.
No.
przegraliśmy, może przegraliśmy, ale tak, po pierwsze, nie za zero, to jest raz, nie przegraliśmy za zero i dwa, widzowie, sami musicie przyznać, z jakimi high levelowcami graliśmy.
No, no.
Patrzcie na ich w ogóle skiny, jakie kurde ninja. To są jakieś skibidi sigmy
No.
Ninja, no.
większe od nas, nie? Normalnie, to trzeba przyznać.
Tak.
Dobra, szukamy jeszcze las. Ja chcę jeszcze las.
Dawaj, bo to te telefoniarze jakieś, daj spokój.
Drama.
Co to jest?
Ale nie powiem, akcje ładne nam wychodziły. No przynajmniej...
Prawdę mówią.
Dobra, to jaką mapę chcesz, Grzesiu?
Ej, ej, nie wiem.
Docki, Docki, bo tam fajnie, że snajperki będzie nam wchodzić jako hetmani.
O, dobra, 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 doćki.
Dobra.
No. Kurczę, mają jednego
A most. Ej, czemu most, cze,
Aha.
telefoniarza, tego...
czemu z tyłka most nam wyblało?
Aha, i gramy mość, aha. Czyli ktoś Robloxy kupił pewnie.
O, Lipcia.
Robloxy pewnie ktoś ma. Ktoś po, po Robloxiach.
No, ej, ale ci telefoniarze to jest jakieś oszustwo, nie?
Kurczę. No, to jest oszustwo, straszne.
Kurczę.
Dobra, zajmuję pozycję.
A tam jest. Poczekaj.
Widzę telefoniarza, on jest na tym, na rampie.
Jeden leży, ale opóźnienie w ogóle w strzale w łeb było.
Kurczę.
No.
Cholera, rzucił mi ten! Motowkę mi rzucił pod nogi.
Dawaj go. Ja go nie mogę w ogóle
Kurczę.
Ej, no, ja go laguję w ogóle!
trafić.
Jest, leży.
Straszliwie.
A gdzieś kolejny.
<laughs> To straszliwie lagowało.
Ej, no, ej, dobra, dobra, ja teraz rekordy pingu biję.
Aj, kurczę, lagi są.
Ej, wiecie, ile mam, ej, wiecie, gdzie my teraz gramy? Ze, ze, sta, ze Stanu to nas do Japonii wysierało.
W Japonii, w Japonii gramy, no. Kurczę.
O, wakacje, cały świat zwiedzamy.
sześćset pingu.
I super ping, nie?
Cholera.
No.
Za duży, no.
Jaki...
Ale ugramy to, ugramy
O,
O, dostał, dostał, dostał.
to.
Nubek kogoś podpalił <laughs> przypadkiem.
<laughs> Nie widziałem, jak biegł tam.
O, o makusia.
A ja mam...
Dawaj, dawaj, no, da,
No
A ja mam
kurczę.
i hedzik z kusi.
psa. A.
Kusia akurat chyba robi na hedziku taki sam dep, deps jak ten, jak...
No ta.
Nie, nie, pół życia tylko zabiera kusza chyba.
Na hedziku?
Użycia?
No, chyba tak.
O kurczę, to mało.
Pomocy!
Dobra.
Pomocy! To tutaj przyszedłem przypadkowo! To był głupi pomysł!
Ja mam jak ci pomóc, ja jak ci pomóc.
<laughs> Poszerzyjcie!
Mogę granata rzucić.
Ja ich podpaliłem!
Pa. Ejek poszedł.
Oho, tu jest.
Się, o kurczę, sam się zabił. Gdzie on jest?
Aj, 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 niestety.
A! Ej, to, to, to jest ten, ten, ten
Ale się zbekał na mnie.
Cholera.
telefonowiec!
No, dawaj go, sto pięćdziesiąty poziom to jest w ogóle.
Mogę go trafić. Kurczę.
Oj.
Ej, no...
Cholera.
Dawaj.
Ten telefonowiec
Dawaj,
Dobra,
jakiś szalony jest na tej
kondzio.
żażówek.
kusi.
Dasz radę. Pokaż mu swoje dzikie ruchy.
Nie, e,
Czemu to tak, kurczę, co jest grane, ty?
No strasznie, ja widzę jak ty, jak ty, jak ty celujesz w ogóle,
tak, no jakie
Czy, co jest?
twoje noże były w powietrzu.
opóźnienia, nie?
<laughs> Ej, nie mamy szans tutaj.
Co jest, o co chodzi?
<laughs> To nie mamy szans.
A ja celuję w ciało, a to wam pokazuję, że w
Ej, dobra, wiecie
Tak.
powietrzu, co jest bez sensu.
co? Ja biorę, ja biorę pra- prawdziwą broń hitmanowca.
Gdzie? Prawdziwą?
Wyrzutnie rakiet?
Czyli co? O kurczę. O kurczę. Ten to się nie, nie pieści z nimi.
Dobra, pana telefonowca podziękujemy.
Poszedł. Poszło. Ale tutaj te, ciśnij ich tam.
Cisnę, cisnę!
Bandzioju. Dawaj.
Jestem teraz hitmanowiec zawodowiec!
Kurczę. Dokładnie. Króciutko z nimi w tej Japonii.
No nie, no.
Gdzie? Gdzie on jest? Dawaj tego chama.
Tu jest.
Mamy go.
<laughs> Nubek
Dobrze.
No.
pistolet na wodę wyjął.
<laughs> No, pistolet na wodę.
<laughs>
Tak.
<laughs> Nie, dobra, to jest, to jest przekoksane trochę, więc przepraszam.
Króciutko z nimi. Ale na tym serwerze to jest dobre.
Tak, to, to jest dobre, akurat zostaw to, zostaw to.
To jest, do, to jest uczciwe akurat. To jest uczciwe.
O!
Naprawdę. Co robisz jest bardzo uczciwe.
Ale próbowali.
Gdzie? Jeden leży, headshot.
Ej, czemu nie? No, nie ma.
Gdzie? Gdzie kolejny? O cholera!
Dawać ich.
O cholera! Chodź tu!
Dobra, procia, procia.
Gdzie? Na naszym respie!
Ej, ej, jak to? Ej, czemu ona?
Go trafić nie mogę!
Ona w ogóle w ciebie...
Ej, no jakie lagi to ziom!
O cholera!
No, to jest tragedia.
Jakie lagusy, gdzie on jest?
Jajku.
Cholera!
Ej, ja nie wiem, ej, ty, zmiana
No, no,
Co jest grane?
odcinku z Hitmanowców to chyba na największe lagi na świecie, nie?
Kurczę!
no.
O co to chodzi?
Serwer tragedia.
Ej, sześćset siedem pingu, nie?
Ale, ale prawie wygrywamy. To jest tak śmieszne.
No.
No, dobrze nam idzie.
Co wy pizgata?
Yy, yy, Szymi, yy, yy, M G, my nagrywamy.
Gdzie? Gdzie?
Dobra, jadę, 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 jadę.
Dawać ich.
Lea!
Ja wziąłem karabin, bo z tymi
Ściągnął mi z
Je,
lagami to ja nic nie zrobię
tego!
jeden hedzik, jeden hedzik, jeden hedzik.
snajperem.
Kurczę!
O, tu jest ten. Tu jest snajper, ten co nie ma lagów.
Ja leżę, ja leżę, ja leżę.
Komórkowy.
O cholera!
Aj, spaliłem się już.
Dobra. Trzeba przełączyć broń.
Aj, jeszcze nie.
No nie ma wyjścia, no.
No ja przełączyłem, bo, bo snajperką nie da się grać w ogóle, to nie ma szans.
Tak, tak, to nie da, nie ma trafienia.
Nie no, ja tam daję radę z tą snajperką, tylko no to jest takie
Kurczę.
Ale to, ale tu u ciebie, u ciebie to, u ciebie to nie ma różnicy.
opóźnienie, że ja strzelę, ja strzelę, a pięć sekund później dopiero ktoś pada, nie?
Ciebie to bez różnicy, Grzesiu. Ciebie bez różnicy.
Aha.
Bo tobie to nawet pomaga ta snajperka, mi się wydaje teraz.
No.
Bo przynajmniej masz opóźnienie takie, że a dobra.
Też mi się jak wydaje, no. No.
Nie ma.
Dobra. Jeszcze został tutaj, kam. O kurczę, z czego strzela?
No nie!
Cholera! Do tyłu.
Ja wyglądam jakbym strzelał w niego, ale nie do końca go strzelam.
No to jest chore. Dobra, jeszcze jeden. Gdzie on jest?
Nie no, ten...
Tutaj.
Dziś, dzisiaj to normalnie jest jakiś hardcore, nie?
Dawać go!
Aj!
Kurczę!
Ogień mnie zabił, ogień. Dobrze, ładnie.
Mamy to! No.
Udało się.
trzy, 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 idziemy, idziemy łeb w łeb, idziemy łeb w łeb.
Tak, tak, w tych Japończyków.
No.
Łeb w łeb z Japończykami, no.
No.
Kurczę, kto by się spodziewał?
Tylko że kurczę próbowaliśmy snajperować, które było trochę takie...
sześćset sześć pingu, sześćset sześć pingu, widzowie, pamiętajcie o tym, sześćset sześć pingu.
No. Gdzie?
E tam.
Lea. Cześć, wróg.
O, ale dostali, ale dostają.
No, u, ubiłem, ubiłem go, ubiłem, ubiłem jednego, tego w kapelutku. O, ale...
A?
Ciebie też ubili gdzieś, gratki.
Leży.
Tak, tak, ale... O, dobrze, dobrze, jeszcze jedna, jeszcze jedna.
Jeszcze jedna. Telefoniarz został.
No, to
To jest ta z kusią,
Telefoniarz, no.
spokojnie.
to jest ta z kusią.
Gdzie? Gdzie jest Saszkusią?
Nie widzę jej.
Nie widzisz? Czemu nie widzisz?
Nie.
Grzesio, a ty widzisz?
No nie widzę.
Czemu nie widzisz?
Tu jest, tu
No bo nie żyje.
Ja muszę... Jest tu na, na, na
jest, jest ona.
O.
wysiepce jest, kurczę.
Ona jest rakietowcą.
Jedziemy z nią. Gdzie ona tutaj?
O nie, spaliła mnie.
A, króciutko z nią.
O, nie ma. No, nie ma to tamto.
A masz.
Widzowie, a wy piszcie w komentarzach, ile wy mieliście najwięcej pingów w <laughs> Rivalsie.
No. Gdzie?
Bo tutaj to chyba rekordy bijemy, nie?
Rekordy bijemy, no.
No.
A...
Jedziemy, jedziemy.
Strzelasz, nie wiesz w ogóle, że strzelasz.
O, nie wiadomo w co nawet. Gdzie?
A, rakieto, ra, rakietowa baba mnie strzela.
Idziemy z tym koksiem.
Dawaj, tutaj.
Gdzie?
Już dwóch! Dwóch na mnie.
O cholera! Jeszcze jeden tam jest.
Dobra, zostaw, uważajcie, bo ta ma rakietnicę.
Dobra. O nie! O nie, podpaliła mnie, padnę. Aj, padłem niestety.
Ona ma lołka, ona ma lołka.
Gdzie?
Nice i
Dobra.
Dobrze, jeszcze jeden. O, plecy, plecy, o Boże, Boże, Boże.
ona jeszcze, ona jeszcze. Nice!
Dobrze, koniec.
Oj, mamy to!
Mamy to, pierwsza wygrana,
Alaga,
Załatwienie.
sześćset pingu, widzowie, sześćset pingu!
kurczę! No!
Ja tam sześćset.
Króciutko!
U nas to może być na tysiąc i nic nam nie zrobi. Kurczę.
Dokładnie, jesteśmy za dobrzy. Za dobrzy jesteśmy.
No.
No.
Nawet z Grzesiem w drużynie.
Aha, to...
No.
No.
Bo ciało nie wpięte.
Takim debuffem, to jest taki debuff.
Ej, trzynaście flagów walnął Konradek, a i tak nie dostał M V P.
No.
<laughs>
No bo ja miałem damage'a więcej po prostu i tyle.
<laughs> No miał tego damage'a, no. Bo on miał pewnie ten.
Dobra. Gramy laścika na tej Japonii. <laughs> Jeździu.
Dobra.
No, końca. O nie, ty mamy tego.
Rozpryszki.
Ale patrzcie, kto jest przeciwko nam.
Rozpryszki, dobra.
Ej, znowu jakieś high levelowcze.
Rozpryski?
O kurcie.
Ale mamy tego, mamy, mamy Chairmana przeciwko nam z, z Squid Game.
O, ty! Ty!
Sherman.
Nubek, Nubek!
Kurcie, no.
No.
Nubek, ty będziesz miał dobry ping, patrz gdzie gramy.
Zjednoczone Królestwo, ale jakie, które? Gdzie?
Nie wiem, Narni, kurde, <laughs> albo
Afrykańskie zaraz będzie pewnie.
Afrykańskie, no.
Śródziemie, Śródziemie.
Afryka wyjdzie.
Afryka.
No.
No tak, ale tak to wygląda, no.
<laughs> Gramy na Śródziemiu, Hobbita <laughs> zaraz się spotkamy.
Cholera.
O, snajperzy są.
Dostał, dostał snajper. Już dostał jeden.
Ja nie widzę. Tak? Jak to zrobiłeś?
Tak, już go strzeliłem.
No przecież płomienie mu walną heada.
Nie, no wcześniej byłem szybsi po prostu.
Dobrze, ja też chyba potrafię. Oj, dostałem.
Dostał?
O kurcie.
Ej, no co to jest? To jest, jest Rivals czy Fortnite, bo oni się budują?
Aj, dostałem niestety.
Jak się budują? A ten obity, dobrze, Grzesiu.
Zniszczył mnie.
Jeszcze jeden. Nice, nice, kondzio.
Leży.
No tu, ściankę.
Wiecie.
Ja, ja byłem wcelowany chłopowi w łeb, a chłop ściankę mi postawił, nie?
<laughs> No.
Normalnie tak instant przed
Działową
No bo ma
twarzą.
ci kurde wziął ci.
ten, no, śmietnik ma tak zwany. Śmietnik.
No.
I on tam ucieka, ten gościu.
Ściankę działową wziął tego, od, od Buddy wziął ściankę działową.
<laughs>
Gdzie? Się amunicja kończy.
Nie!
Oj, dostałem heada.
Pomocy! Pomocy!
O cholera.
Ja leżę, ja leżę.
Co ty próbujesz tutaj? Oj, dobra, nieważne.
Nie, nie.
Kurczę, we mnie tylu gości strzelało już.
Dobra, większe skupienie, panowie, większe skupienie.
Dobra, większe skupienie, tak.
Dobra, dobra, dobra,
Jak na
Większe skupienie.
dobra.
dwójce, jak na dwójce w toalecie.
Plus ultra.
Dobra.
A to ty to jesteś specjalistą od tego, czemu tak ci słabo idzie?
Dobra. No właśnie.
Dostał jeden. Jeden skibidi dostał, siedemdziesiąt mniej.
Gdzie?
E, e, druga strona, druga strona, od prawej, od prawej, od prawej idą.
Gdzie oni są?
Prawej, dobra. A my tutaj już na plecy wyszliśmy.
<laughs> No.
A, od razu we mnie w trójka wjechała.
No, my w drugą stronę.
Gdzie oni są? A tam.
O cholera.
Ty nie, Nubek, ja mówię od prawej, a ten na lewo idzie, no i...
Dobra, jeden leży.
<laughs>
Oj, oj.
Kurczę.
Ja się nie słucham ciebie, ja idę tam gdzie ja chcę.
Ty, ej.
Ja, ja podążę swoją drogą.
Jak, ej, jak rozumiem, jakby to był statek i bym ci mówił na bakburcie albo na sterburcie, a...
Kurczę! Jak on trafił głowę?
E, on jakieś lasery ma!
O, o, o nie!
Dawaj go szproci!
Ej, dobra, koniec
O.
Kurczę.
zabawy.
Nie, koniec,
Widzę, jacy są kolegowie.
Włączaj tego
koniec, koniec.
Tacy kolegowie.
pistolet wodni.
Pistolet wodny i wszystko.
Włączamy tryb oszukiwanie!
Pistolet wodni.
Włączać cheaty, panowie! Cheatujemy na ostatni mecz.
Wszystkie cheaty.
Dobra, włączamy cheaty. Włączamy cheaty. Gdzie?
Takie chcecie być kolegowie, panowie?
Idziemy. Idziemy z cheatami.
Od prawej, od prawej dwóch.
Nie ma, też potrafię.
Kurczę! Jakiś peł mnie ściągnął.
Patrzcie na te pistolety.
A masz?
Gdzie oni są?
Ja, ja, ja... O, ci...
Tam. Gdzie?
Nie ma. Nie ma!
Naś?
Ja też potrafię!
Dawaj, Nubek,
Patrzcie!
<laughs> Nubek się odpalił, uruchomił bronię laserową.
dobrze! Dobrze! Dobrze!
Uaaaa! Wszystkich zniszczę!
Jeszcze jeden, dawaj! Gdzie?
No.
Dawać go! Ja nie potrzebuję, nie potrzebuję.
Dawaj, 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 dawaj!
Ale mnie lag... Ej, ale mi laguje Nubka w tym momencie, ale go
A ty masz, ale laguje, no, ale laguje, no.
<laughs> No.
laguje, jakie klatki!
Ale lagi!
Ale klatki, ja...
Gdzie? O cholera!
Ej, gorzej niż na Japonii!
Dawać, dam radę!
Gdzie ty, gdzie ty strzelasz? Gdzie ty strzelasz? Ja nie wiem, gdzie on
Ej, co to
Niego!
strzela.
było?
Ja nie wiem, gdzie on strzela, nie?
<laughs>
Ja nie wiem, gdzie on strzela w ogóle.
Ej, ale wiesz, ej, wiesz dlaczego takie lagi się załączyły?
Hitmanowiec, zawodowiec.
Bo postawił tą ściankę na tej trampolinie i wszystko
Gdzie?
No.
No, chyba tak, no.
dostało tego. Szału. Dobra, będą...
O cholera!
Od prawej, od prawej, od prawej, od prawej!
Dobra, to ja od lewej.
Ty, a ten co kataną próbuje laser odbić, nie?
Oni próbują na nas.
<laughs> Inteligentny.
Masz, odbijaj to!
Dawać go!
Odbijaj, no odbij! Oj, odbił mnie.
O cholera!
Headshota mi zrobił, no skopa mi walnął w ogóle. Kozak.
Go pokonał, dobra.
Dobra.
Jestem w szoku.
Załatwiłem go, że to ostatni lamuś, on ma też snajperkę.
Cholera.
I pyk!
O, i
Trafiony.
I nie ma
ładnie.
Trafiony, zatopiony,
lamusia!
Wyjaśniony.
kurczę.
Dobra, biorę snajperkę już teraz z powrotem.
Ciutko.
Już widzę, że chyba uspokoił się po tym, jak dostał ode mnie. Już nie chce się bawić ze mną tak. Ten koleżka.
On się chce tak bawić właśnie, tylko on jest taki, wiesz.
Oj, dostałem heada, dostałem heada.
Ole, ale nas pogryźli. Ja też.
O cholera.
Ale, ale nie, ale trochę mniejszego heada.
Ja, do, ja dostałem w ciałko też, ale też sprzedałem ciałko. Dałem ściał w ciałko.
Aha, aha, dobra.
Oj, Nubek leży, Nubek leży.
No.
Nubek trafiony, zatopiony.
Heada. Z drugiej strony, z drugiej strony, z drugiej strony on jest.
Od prawej.
On jest z drugiej strony ten. O, uważaj, idą za tobą, za tobą, za tobą, plecy.
Oni od prawej cały czas yy, rasia robią.
Gdzie? Znaczy, bo tu jeden był taki rudy mnie dochodził też.
Aj, nie udało się.
Pleci.
To fałszywy taki, jak rudy.
O.
Spróbuję ich tak podejść sprytniej teraz.
Dostał. A ja też dostałem prawie całe życie, ojojku.
O kurcie.
Leży. Drugi.
Aha, dobra, nieważne. Ja to się mogę.
<laughs> Nubek tutaj podskakuje, Nubek.
O cholera!
Skaczcie do góry jak kangury.
Mm.
Kurcie!
O, Grzesiu, jesteś sam. Dawaj, Grzesiu, pokaż klasę, pokaż klasę.
Aha.
Dawaj, Grzesiu!
O nie! Ej, dobra, on nie chce się bawić, widzę ci grzecznie.
Nie no, o dalej chce się bawić, musisz go, musisz ich dojechać.
Dobrze, trzeba wyjaśnić kolegów, widzę.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
No, po lewej stronie, no.
On był... No nie, telefonowiec
Da Ej, dobra, skończyłem.
Kurcie, telefonowiec, no.
zasrany!
<laughs>
Ale nie, nie mów tak brzydko, bo to muszę teraz wycinać.
No, zapierdziany powiedz jak już.
No, zapierdziani.
Telefonowiec zapierdziany.
No, ale to też nie wyzywaj telefoniarzy, bo
No, lepiej.
Ej, dobra, zdjąłem jednego, zdjąłem jednego.
dużo dzieciaczków gra na telefonach.
Head za heada, head za heada.
Dobra.
Idę.
Lea!
Macie, tacy kolegowie?
Co, jako, czego mnie strzelił?
Masz kolego, no
Dobrze, dobrze, Nubek,
Dawaj, dawaj!
patrz jakie lagi ma, to ma lepsze lagi, to ma lepsze lagi.
dobrze, dobrze!
Dawaj! O!
Aj, tak blisko, tak daleko.
Nie, o Jezu, nie, nie udało się.
Chyba on. Chyba on.
No, niestety.
Te lagi, te lagi wszystkich zdjęły, nie?
Kurczę.
Ten to w ogóle ze Squid
No.
No.
Game'a się wyrwał w ogóle, nie?
No przecież mówię na początku samym.
Dobra, widzowie, nie wiem jak nazwać na koniec ten odcinek, bo mieliśmy być niby hitmanami, a mieliśmy tutaj cyrk.
Byliśmy lagowcami.
Szcz szczerze, to tutaj mieliśmy Areę pięćdziesiąt jeden, dosłownie.
<laughs>
Are, wszystko, wszystko.
Ej, Grzesiu, byliśmy lagmenami. Byliśmy lagmanami, kurczę.
Tak, od lagów po dziwne restarty serwera do wszystkiego, no co się nam trafiło, to się trafiło.
Bo na lagach. <laughs>
<laughs> Tytuł odcinka to zobaczymy jak montażysta da, ale co, jak wam się podobało, pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, subika z dzwoneczkiem, żeby wam dzwoniło i wpadajcie na kanały do Nubka i do Kondzia, bo u nich są super
Jo.
Dokładnie, padać.
odcinki. No i co?
No, dokładnie, padać, padać.
I do zobaczenia w następnym odcinku, pewnie jutro, więc bajo, pa pa!
No. O, na razie.
Pa.
No, w ogóle widziu, zapomniałem ci powiedzieć na sam koniec. Tutaj masz takie dwa filmiki, które są, są wyświetlane. Nie wiem dlaczego ci się wyświetlają, ale jak je klikniesz, to pewnie będziesz wiedział o co chodzi, więc polecam, kliknij je i zobacz się, co jest na nich. A ja co, żegnam się i do następnego, bajo!